Pragnął zdobyć największą wyspę Afryki, najpierw dla Francji, potem dla Stanów Zjednoczonych, a ostatecznie dla samego siebie. Dokonał czegoś, czego inni nie byli w stanie osiągnąć. Miejscowa ludność okrzyknęła go cesarzem. Jak do tego doszło? Kim był August Maurycy Beniowski? Zostańcie ze mną w kolejnym odcinku na kanale A to Historia i poznajcie jego historię właśnie. A jeżeli uważasz, że treści na moim kanale są wartościowe, pamiętaj, żeby zostawić like i suba. To bardzo mi pomaga. Madagaskar wciąż skrywa wiele tajemnic. Na tę afrykańską wyspę zamieszkaną przez niewielu ludzi i wiele dzikich zwierząt trudno jest się dostać. Nawet dzisiaj poruszanie się po niej nie jest łatwe, a co dopiero w XVIII wieku. Nic dziwnego, że w ówczesnej Europie myślano o podróżach na Madagaskar jako wyprawach na Księżyc. Właśnie wtedy na tę egzotyczną wyspę dotarł podróżnik Maurycy August Beniowski. Ten Polak o węgierskich korzeniach, żyjący w latach 1746-1786, więc w chwili śmierci miał zaledwie 40 lat, odwiedził Madagaskar aż trzykrotnie. Na długo przed tym, jak stał się tytułowym bohaterem poematu Juliusza Słowackiego, tubylcy okrzyknęli go cesarzem. Jego pamięć przetrwała na wyspie do dziś. Podróż Beniowskiego na Madagaskar była praktycznie niewykonalna, ale dla błyskotliwego i pełnego energii Polaka nie było rzeczy niemożliwych. Już jako piętnastolatek walczył w wojnie z Prusami. To wtedy zaczął marzyć o wielkiej morskiej wyprawie do Indii, jednak sytuacja polityczna zmusiła go do zmiany planów. Trafił do niewoli po walce po stronie Konfederacji Barskiej i został zesłany do Kazania w Rosji. Sprytny szlachcic szybko uciekł z niewoli, ale ponownie został schwytany i zesłany, tym razem na mroźną Kamczatkę. Dotarł tam w grudniu 1770 roku. Pomysłowy trzydziestolatek nie zamierzał tam spędzać reszty życia. Zorganizował bunt i razem z innymi zesłańcami uciekł z rosyjskiej niewoli na pokładzie porwanego statku. Na maszcie łodzi podobno powiewała flaga konfederatów barskich. Tam rozpoczął się spektakularny rejs Polaka trójmasztowcem o nazwie Święty Piotr i Paweł, jak opisuje Andrzej Fedorowicz w książce Słynne ucieczki Polaków, do której link znajdziesz w opisie odcinka. Statek był załadowany złotem, perłami, tysiącami zwierzęcych skór i tajnymi rosyjskimi dokumentami. Podczas czteromiesięcznej żeglugi w nieznane uciekinierzy dotarli m.in. do Tajwanu, gdzie stoczyli bitwę z japońskimi plemionami. We wrześniu 1771 roku Beniowski i jego załoga znaleźli się w Makao u wybrzeży Chin. Sprzedawszy skóry, futra i sam statek, ruszyli w dalszą drogę na francuskich statkach.
Zatrzymajmy się na chwilę. Bardzo się cieszę, że mogę dla Was tworzyć i że nasza społeczność tak dynamicznie się rozwija. Dziękuję. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju kanału, zostawcie suba, lajki i komentarze, a jeśli chcielibyście pomóc jeszcze bardziej, możecie postawić mi na przykład symboliczną kawę, kupić którąś z książek polecanych przeze mnie lub zajrzeć do sklepu kanału. Wszystkie linki znajdziecie w opisie odcinka. Za pomoc jestem szczególnie wdzięczny. A teraz wracamy do tematu. Podczas podróży do Europy zatrzymywali się w Tolanaro na Madagaskarze. Już wtedy Beniowski zauważył, że Francuzi nadal mają trudności z zarządzaniem tą afrykańską wyspą, choć opanowali ją teoretycznie już w 1686 roku. Bystry dyplomata postanowił wykorzystać tę sytuację, gdy tylko dotarł do Paryża. Atmosfera była sprzyjająca, jak pisze Fedorowicz, historia brawurowej ucieczki Beniowskiego z Kamczatki szybko stała się sensacją w stolicy Francji. Polakiem zainteresował się sam dwór, a jego opowieści o nieznanych lądach i rosyjskich planach ekspansji w Azji i Ameryce Północnej przyciągnęły uwagę króla Ludwika XV. Dzięki swojej historii, towarzyskim umiejętnościom i nieprzeciętnej inteligencji Beniowski podbił serca Francuzów. Wkrótce miał otwarte drzwi do salonów największych światowych elit. Grał w szachy z samym Benjaminem Franklinem, ówczesnym ambasadorem USA w Paryżu. Bez problemu mógł zdobyć dobrą posadę wojskową i cieszyć się luksusem na francuskim dworze, ale to nie było to, o czym marzył. Jego celem był powrót na Madagaskar. Zaproponował Francuzom zorganizowanie ekspedycji, aby założyć tam kolonię i tak w 1774 roku z żoną i grupą kolonistów ponownie znalazł się na swojej ulubionej wyspie. Pierwsze miesiące nie były łatwe. Przedsiębiorczy podróżnik i jego żona zachorowali na febrę. Polak poróżnił się również z francuskimi zwierzchnikami. Jako przeciwnik niewolnictwa próbował wprowadzić na wyspie własne zasady, nie zważając na brak wsparcia ze strony Paryża, który był zresztą daleko. Na Madagaskarze Beniowski musiał zmierzyć się również z problemami w relacjach z miejscową ludnością. Malgasze, rdzenni mieszkańcy wyspy, nie przywitali obcego kolonizatora z entuzjazmem, jak można się domyślać. Ich ataki zmusiły go do szybkiej budowy ufortyfikowanej osady, którą nazwał Louisburgiem na cześć króla Francji. Pomimo trudności Beniowski stopniowo zyskiwał autorytet wśród tubylców. Jak opisuje Mieczysław Lepecki, autor jego biografii, kluczowym momentem była wygrana przez Beniowskiego bitwa, po której okazał pokonanemu gest szacunku, podając mu rękę i oświadczając, że traktuje go jak równego sobie.
W krótkim czasie Beniowski zdobył na tyle duże uznanie wśród miejscowej ludności, że by bronić wyspę przed francuską kolonizacją, Malgasze wybrali go na swojego przywódcę. Wpłynęła na to także plotka, która rozeszła się po powrocie pewnej starszej Malgaszki z niewoli. Rozpowiadała ona, że Beniowski jest wnukiem lokalnego władcy Ramini Larizona, który wiele lat wcześniej został sprzedany handlarzom niewolników wraz z całą rodziną. Dzięki tej opowieści, zgodnie z relacją samego Beniowskiego zawartą w jego pamiętnikach, 10 października 1776 roku lokalni przywódcy obwołali go Wielkim Ampanskabe, czyli cesarzem. W ten sposób, bez wsparcia mocarstw i wielkich środków, Beniowski stał się władcą jednej z największych wysp na świecie. Warto wspomnieć, że polski szlachcic okazał się świetnym organizatorem. Jak opisuje wspomniany już wcześniej Andrzej Fedorowicz w książce Słynne ucieczki Polaków, Beniowski podzielił Madagaskar na województwa, zbudował drogi i pierwszy na wyspie szpital oraz fabrykę tkanin. Starał się także poprawić obyczaje seksualne. Na zgromadzeniu kobiecym wprowadził uchwałę, zgodnie z którą zdrada małżeńska miała być traktowana jako przestępstwo. A niewierne kobiety karano wyjątkowo surowo, sprzedając je do niewoli. Tymczasem Francuzi zorientowali się, że zamiast zająć wyspę dla nich, Beniowski stworzył na wyspie swoje niepodległe państwo, można by powiedzieć. Odwołali go więc z funkcji. Cesarz powrócił do Paryża, aby załagodzić sytuację i przedstawić francuskiemu rządowi nowe plany dotyczące Madagaskaru. Jednak w przedrewolucyjnej atmosferze nikt nie chciał słuchać o jego propozycjach. Zrozumiawszy, że we Francji nic nie osiągnie, Beniowski postanowił spróbować szczęścia gdzie indziej, zwracając się do Amerykanów z planem podboju Madagaskaru. Zaczął starać się o przyjęcie do wojska amerykańskiego, powołując się na swoje znajomości z Kazimierzem Pułaskim, który niestety właśnie zginął pod Savannah. Próbował także wykorzystać swoją paryską znajomość z Benjaminem Franklinem. Plan Beniowskiego polegał na utworzeniu międzynarodowego korpusu wojskowego, który miałby na celu zdobycie Madagaskaru dla Stanów Zjednoczonych. Wyspa mogłaby służyć jako baza przeciwko Anglii. Co ciekawe, plan ten niemalże uzyskał poparcie amerykańskich kongresmenów. Jednak gdy USA zawarły pokój z Anglią, Beniowski wrócił do Europy z niczym. Nie zamierzał jednak porzucić swoich marzeń o Madagaskarze.
Nie mogąc znaleźć sprzymierzeńców, Beniowski zorganizował własny, prywatny oddział zbrojny. W czerwcu 1784 roku po raz trzeci dotarł do wybrzeży Madagaskaru. Wyprawa ta odbyła się bez wiedzy i zgody Francji. Aby dotrzeć na wyspę, szlachcic wraz ze swoimi ludźmi popłynął przez Brazylię w kierunku Afryki. Podróż okazała się niezwykle trudna, a połowa uczestników ekspedycji zmarła po drodze. Mimo to pozostałe siły były wystarczające, by doświadczony żołnierz zdołał przejąć kontrolę nad francuską faktorią na Madagaskarze. Beniowski ponownie objął władzę na wyspie. Niedługo potem Francuzi wysłali przeciwko niemu ekspedycję karną. 26 maja 1786 roku doszło do starcia między skromnymi siłami cesarza a żołnierzami wysłanymi przez Paryż. W trakcie potyczki zginęła tylko jedna osoba. Sam Maurycy August Beniowski, trafiony w pierś przypadkową kulą. Zginął niedaleko faktorii, którą nazwał na swoją cześć Mauritanią. Planował wybudowanie stolicy o tej nazwie, a także uchwalenie konstytucji. Niestety nie było mu to dane. Pochowano go pospiesznie na polu bitwy w pobliżu rzeki Andranofotosy. Ślady obecności polskiego władcy są widoczne na Madagaskarze do dziś. W stolicy wyspy znajduje się ulica nazwana jego imieniem, a nad brzegiem Oceanu Indyjskiego stoi jego pomnik. Wciąż żywa jest także legenda o długim, wielkim, białym człowieku, który bronił tubylców przed francuską kolonizacją. Historia niezwykłej podróży Beniowskiego przez oceany w poszukiwaniu wolności oraz jego działalności na Madagaskarze wciąż fascynuje kolejne pokolenia, choć jego panowanie na wyspie było krótkie, jak zauważa Fedorowicz, Madagaskar już na zawsze będzie kojarzony z jego imieniem. Nie jest to jedyny moment w historii, w którym Madagaskar miał stać się poniekąd polską kolonią. Daj znać w komentarzu, czy powinienem nagrać odcinek również o tym, jak ponad 100 lat później prawie kupiliśmy Madagaskar i jak by to mogło wpłynąć na losy Polski podczas II wojny światowej. Chcesz dowiedzieć się więcej o Beniowskim i innych niezwykłych Polakach? W opisie odcinka znajdziesz link do książek Andrzeja Fedorowicza Słynne ucieczki Polaków i Słynne ucieczki Polaków 2, z których korzystałem, przygotowując materiał do dzisiejszego odcinka. Pamiętaj, że kupując książki za pomocą linków z opisu wspierasz mój kanał, gdyż i ja dostanę drobną prowizję. Zachęcam również do bezpośredniego wsparcia, kupując mi symboliczną kawę, również dzięki linkowi w opisie. Możesz też wpaść do mojego sklepu z koszulkami, kubkami i innymi ciekawymi rzeczami. Koniecznie zostaw like i suba, żeby kanał mógł się rozwijać. Do zobaczenia niedługo.